W Polsce obmyślono ciekawy patent, urządzenie do zwalczania dronów za pomocą impulsu elektromagnetycznego. No mieliśmy już, Amerykanie mają bomby z impulsem elektromagnetycznym działającym na dwa sposoby. Taka bomba generuje poprzecznie do siebie impuls elektromagnetyczny, czyli spadając wygenerowałaby w tę stronę impuls elektromagnetyczny, niszcząc wszystko co elektroniczne, lub z generatorem z przodu i na podobnym tutaj jest antena tak zamontowana, która ukierunkowuje tą energię, gdzie opada mniej więcej pionowo, na przykład na spadochronie, to w tym momencie to raży. Podobnie zwróćmy uwagę, jest urządzenie elektromagnetyczne do generacji silnych impulsów, czyli broń E M P, i tu mamy wylot anteny, więc po prostu w obszar, który widzi, opromieniuje drony i spadną. Rozwiązanie będzie bardzo dobre do momentu, kiedy nie zaczną stosować ekranowania na dronach. Pamiętajmy, że silniki elektromagnetyczne są dosyć mocno, czyli zwykłe cewki są mocno odporne na impuls elektromagnetyczny, czego nie można powiedzieć o elektronice. Ta po prostu padnie, ale jeżeli się ekranuje, to jest szansa, że przetrwa, a jeżeli się jeszcze zbuduje specjalny ekran, który w tym pod wpływem energii tego impulsu wytworzy pole elektromagnetyczne wypychające impuls na zewnątrz, no to faktycznie zadziałania nie będzie. Jak znam życie, to jako przeciwbroń powstanie, że co dziesiąty dron będzie odporny na impuls elektromagnetyczny. W przypadku, gdyby po prostu nadleciało sto, to dziesięć przetrwa i na przykład zniszczy wyrzutnię broni elektromagnetycznej, zaatakuje ją z automatu. Natomiast pozostałe spadną, następna fala przetrwa i taki będzie sposób rozwiązania tego zagadnienia z jednej i z drugiej strony.